WhiteMan Venom Transparency and I am free. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Dzisiaj znowu jestem na dozorze.
Dzień dobry.
O, witam pana! Dawno pana nie było.
No nie było mnie, ale pana też nie widziałem i tęskniłem już trochę.
Za mną pan tęsknił?
A ja!
<laughs> Co, odnotujemy?
Gotowano.
Dobra, dziękuję panu. Do, do widzenia.
Proszę.
Ten funkcjonariusz, ten funkcjonariusz z lekka taki jest pogodny. Pogodny funkcjonariusz. Nie będę go pytał, bo znam go to. Zaglądam na radiowozów jeszcze. Jakie gorące, kurde. O, tam ja wiem. Może zajdę tam, co robią? Zobaczę. Może zobaczę co. Co ci policjanci robią. O, to pani. No, witam panią. O, policjanci zmywają się. Zobaczę radiowozy. Pojechali na patrol. O, ten Challenger, kurczę, co tam stoi. Ten, ten kamera, kurwa. Jaki Challenger? Nie wiem, czy go widać. O, ale mnie interesują radiowozy. Jakie brudne, tego dawno nie używali. I'm working, working, thinking better. Radiowozy. O, ten co rozchrzanili.
Stowarzyszenie imienia A to mechanizacja. A radiowóz się zepsuł. Radiowóz.
Dobry.
Witam pana. Pan mi chce rękę podać? Proszę.
A czemu?
Słucham?
Podchodź, pan się przywitam.
No okej, w porządku.
No, mnie pan tutaj nie wiem, chyba mnie pan nie filmował tutaj wcześniej, nie? Bo to nie wiem.
Ja nie wiem, nie pamiętam, proszę pana. Mnie interesują radiowozy.
Tak?
Tak. Pan jest mechanikiem.
Tak.
Radiowozu. Okej.
No świeżutko to ja parę miesięcy dopiero.
Aha.
Nawet na, na stałe nie mam pracy.
E. Nie. I co, często policjanci uszkadzają radiowozy?
Nie.
Nie. O, tam widzę radiowóz, który będzie pan miał chyba z uszkodzonym przednim zderzakiem. Tylko silnik czy blacharkę też?
Nie bardzo rozumiem.
Silnik tylko pan reperuje, czy blacharkę też pan się zajmuje?
Nie, my, my takie drobniejsze rzeczy. Żarówka się spali, olej trzeba wymienić.
A, bo tam widziałem radiowóz jeden jest uszkodzony.
Ale his- ja to też nie znam historii, czy to, czy to ich wina, czy nie, to nie mam pojęcia.
No ale to generalnie nie chodzi mi o to, czy ich wina, czy nie, tylko bardziej mi chodzi o to, czy ten radiowóz zostanie naprawiony, nie?
Nie, no taki, taki świeży to raczej tak.
Znaczy jak świeżo.
No i rocznikowo mi chodzi, nie? Że nie jest jakiś tam stary, nie?
Aha, a, a nowy radiowóz, że nowy radiowóz.
Bo to nieraz, prze, prze, nieraz przewyższa wartość, dajmy na to auta samego, nie?
Niż naprawa, no tak.
Ja nie wiem, jak oni te wyceny robią, to jakieś ubezpieczalnie przyjeżdżają. Nie mam pojęcia, nie mam z tym udziału. To nie wiem.
Dobra. Okej, dobra, nie zawracam panu gitary.
Spoko.
Idę sobie, dziękuję. Hmm.